Mówisz o balansie. Co ci daje właśnie ten balans? Czy masz tak, że kiedy już masz ten czas dla siebie, nie ma dzieci, są czy w instytucjach, czy ktoś je tam gdzieś zabrał, co ty robisz? Czy to jest ten moment, kiedy ty po prostu chcesz leżeć, czytasz książkę, idziesz na trening, co robisz dla siebie?
No tutaj moja natura <laughs> nie pozwala mi tak poleżeć, tego się uczę, <clears throat> chociaż potrafię, wiesz, z książeczką też pochillować chwilę, ale ja jestem bardzo <clears throat> aktywnym człowiekiem jednak z natury, ADHD-owcem, <laughs> więc to się nie da, tak długo nie poleżę.
Ale masz stwierdzone ADHD?
<clears throat> Nie, nie stwierdzam, no sama sobie stwierdzam.
Sama sobie stwierdziłaś? <laughs>
Ja już bardzo dobrze to rozpoznaję, tam się nie da za długo posiedzieć, ale to jest niegroźne ADHD, bo wiesz, przekładam to na jakieś fajne aktywności typu nie wiem, mam grupę kolarską, do której należę i z którą jeździmy, wiesz, na szosówka wyjeżdżamy, jeździmy po różnych fajnych miejscach w Europie i jak mam wolne weekendy, to dołączam do nich i jeżdżę z nimi w pięknych miejscach na świecie.
No proszę. Mhm.
Podróżuję bardzo dużo, podróżuję bez moich dzieci również i one też wiedzą, że to jest moja pasja i robią mi na to przestrzeń.
Mhm. Mhm.
To kwestia tylko tego, że potem jakby jestem więcej z nimi, ale one też jakby ładnie w to weszły i to rozumieją.
Mhm.
Ja bardzo dużo, tak jak mówię, podróżuję, chodzę po muzeach, chodzę do kina, kocham kino, chodzę oglądać kolegów w teatrze. Tam nie ma minuty, słuchaj, na to, żeby jakoś tak...
Mhm.
Wiesz, ja też zachęcam bardzo do tego moje koleżanki, bo często jest tak, że no niestety dużo z nas jest dzisiaj po rozstaniach, po rozwodach i wychowujemy dzieci w tak zwanych no, patchworkach, czy też osobno.
Mhm.
I widzę, jak niektóre w ogóle nie potrafią dziewczyny skorzystać z tego wolnego czasu, bardzo martwiąc się, kontrolując, jakby.
Mhm.
Ja myślę sobie, kurczę, to jest... No nie powiem, że to jest bardzo okej, bo wolałabym mieć dzieci na stałe, ale z drugiej strony, jak już tak jest, jak jest, to po co płakać nad rozlanym mlekiem?
Mhm. Mhm.
Zróbmy coś z tym czasem, zróbmy go dla siebie, bo tego czasu dla siebie jest tak mało w życiu i on tak w ogóle ucieka i w ogóle lata kolejne tak szybko mijają, że po co tracić czas?
Mhm. To prawda. Tak.
Trzeba go wykorzystać.